Natomiast moi drodzy widzowie, w kolejnym specjale dzisiaj no pokażę wam, co tam ciekawego wybudowałem na swoim świecie, co tam się pozmieniało od ostatniego razu, że tak powiem. No i w ogóle będzie super, będzie fajnie. A, tak no. Dzisiejszy odcinek w zasadzie nie ma żadnego tematu przewodniego ani nic, więc są to raczej takie czynności administracyjne czy coś w tym rodzaju. A, no i no, co tu dużo mówić, no tak. Um, ogólnie jak to oglądacie, no to jest fajnie, bo film ten planuję na to, żeby go wrzucić pewnego wielce politycznego dnia, kiedy jest pewien, pewna polityczna rzecz, no nie będę mówił co, taki egzamin z matematyki, a całość nagrywam tak gdzieś przed tym z polskiego, także w sumie powinienem się uczyć, a zamiast tego nagrywam jakieś tam hałwate gnioty, no ale to tam. A, no odcinek właśnie myślę, że będzie przedni, w ogóle fajny. A, i w ogóle będzie taki, kurde, nie w kij dmuchał, do rany przyłóż i w dupę sobie wsadź, czy coś takiego. Um, tak, no na poczet dzisiejszego odcinka, no trochę tam rzeczy porobiłem, niby może się wydawać, że niewiele, no ale wiadomo, zbieranie śmieci i tak dalej, no to trochę czasu trwa. Bynajmniej nie jest to jakaś wymówka czy coś, ale po prostu, no, po prostu wiedzcie, że no, wiedzcie, że coś się dzieje. Jeżeli twoje dziecko słucha czarnego rocka, muzyki szatanistycznej, techno, metal, to już wiedz, że diabeł się nim zaczyna interesować. To już wiedz, że coś się dzieje. No, tak, no. I ogólnie możecie się zastanawiać, co ja tam na ten odcinek przygotowałem. No to zaraz zobaczymy. Pokażę wam super rzecz fajną taką, dosyć taką namacalną i w ogóle wcale świetną. A to sobie w ogóle mi się pszczoły zrespiły, tak. No pierwsza rzecz to trochę tu przerzedziłem las, bo to był taki małpi gaj i w sumie drzewa, co tu rosły dżunglowe, to trochę zasłaniały w ogóle budynek, to tak trochę kijowo wyglądało, bowiem duch Kijowa i w ogóle, no to teraz zamieniłem to na brzozy, bo brzozy są fajne, bynajmniej nie chodzi tu o Tupolew, a chodzi tu o S K K F-a, który miał podziemną farmę brzus na kwadratorze i masakrze, <laughs> bowiem wiadomo, do F K K F-a. <laughs> Do wkwinki w trzecim sezonie kwadwatowej masakry macie dodać diaksy. Jeszcze raz, diakwy. I dodaj mnie na serwer Dawid X osiemdziesiąt sześć, pamiętaj, kiedyś będę lepszym youtuberem od ciebie. Pff.
Tak, jeżeli wiecie, do jakiego filmu to było nawiązanie, to fajnie. No ale w międzyczasie jesteśmy już na miejscu, które się tu dosyć inwazyjnie zmieniło. No bo mam ten swój pałac świetny i wspaniały, jakiegoś tam Psunabudesa. No i w sumie tak się zastanawiałem, że no jak mam taki zajebisty, znaczy fajny pałac, no to przejście do niego się trochę licho prezentuje, tak trochę licho wygląda, więc zrobiłem takie nieco bardziej zaawansowane, takie bardziej przejściowe, wszędzie brzozy, bowiem było słychać strzały. Tutaj taka, taki plac, jakaś plaza, że tak sobie śmiesznie powiem, z języka ukraińskiego. No i tutaj jest takie przejście, jakieś takie filary. Dużo lapisu na to poszło, a co ciekawe nie cały, bo tego lapisu mam tak bardzo od cholery w skrzyniach, że nie wiem, poszły gdzieś ze cztery staki bloków, a mam jeszcze chyba e, z niecały stak tego lapisu, czyli w sumie więcej niż żelaza. E, nawet po całych tych budowlach, bo tu wszędzie jest lapis, patrzcie, tutaj jest lapis, tu jest lapis, tu jest lapis, wszędzie jest lapis, nie? A, i ten lapis jest taki fajny, no tak, no ale to przejście jest ogólnie super i fajnie się idzie i w ogóle, no ale tutaj na takim głównym miejscu jest takie fajne rozdwojenie, no i takie jakieś postumenty, jakieś potężne monumenty, o tym później. No to najpierw przejdźmy się do tego na lewo, bowiem lewa jego mać. No i tutaj jest jakiegoś ludka w koronie, w ogóle ma jakąś czaszkę z żółtymi oczami i tak dalej. No i tutaj jest <laughs> posąg Tutmozisa trzeciego, czyli oczywiście poprzednika samego Psunabudesa, jeżeli chodzi o faraonów potężnego Egiptu Psunabudejskiego. No, Psunabudes jest tak świetnym faraonem, że aż cały kraj za nim nazwali, czy coś takiego. No i tutaj jest, jak tam był władca, dawny władca potężnego imperium faraońskiego, no to tu jest sowieckiego, no i tutaj jest Lenin, tak, no, co każdy poznać może po onym grzybie, z którego jest zrobiony, bowiem z grzyba powstaje, z grzyba się obrócisz. No i tak jest fajnie, super, no, trochę to, trochę to kopałem, trochę mi to zajęło, znaczy nie kopałem, tylko równałem, no czyli kopałem, bo tutaj była taka góra, no a że ja stosuję budownictwo bezkompromisowe, no to tutaj była góra i tu teraz już jej nie ma, tak. Tu wcześniej był taki most, no to w sumie też go już trochę nie ma, wziął i umarł czy coś. Um, tutaj jest teraz taka beznadziejna przeprawa, co to wszelako łódki przez to się przedostać nie mogą, bo to miał być taki kanał, że można przez to przepłynąć pod tym, no ale wyszła taka padaka. A zresztą tam jest krzywo i w ogóle fuszerka, o jakiś ten, a to nie, to jest lampa. No i tutaj trochę przemodelowałem, trochę zmieniłem paradygmat, o, latarnia mojej sieci kolejkowej, no to idzie łącznie razem z tym tunelem w środku tego, o tego i to cały czas tam idzie.
No bo w sumie to takie fajne jest w ogóle i to cały czas tam idzie. Przez to musiałem zlikwidować stację, która tutaj była, stacja Pałac. No teraz główną stacją jest stacja Teby. No i ta stacja jest tam fajna czy coś. No i pokażę wam w sumie ostatnią rzecz, jaką wybudowałem, albowiem pod moim wspaniałym i cudnym, potężnym słońcem Boga Słońca Ra, które jest fajne i świetne i wielkie. I Tebańczycy są tacy mili, że uznali to słońce za to prawdziwe, a że to, to jest sztuczne. No i w ogóle oni tam płaską ziemię mają czy coś, płaskie mózgi. A, tak, no i Teby, tam się nic w sumie nie zmieniło raczej, bo tam w sumie wszystko jest po staremu. Za to tutaj się pojawiła taka odnoga, ona jest tam fajna i idzie taką ścieżką. No i tutaj jest taki potężny monument, no wiadomo, jest to oczywiście nawiązanie znowu do pewnego wielce politycznego sowieckiego zespołu. Już zrobiłem z okładki ich pierwszego albumu, z okładki ich drugiego, teraz zrobiłem z okładki ich trzeciego. No czwartego jeszcze nie ma, może jak wydadzą za ileś tam x lat, czy tam kiedy, no to wtedy zrobię. Widzę, już ciemno się robi, łódź się budzi, także tak. Przerobiłem tutaj te dolne kondygnacje na takie platformy widokowe, no bo platformy widokowe są fajne i w ogóle tu jest niższa i tu jest wyższa i ta wyższa jest w sumie fajna, bo można oglądać ten, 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 ten pikuś cały. Wydaje mi się, że ten z piką jest o jeden blok dalej, ale mi się nie chciało robić. A, tak, no i teraz możecie się zastanawiać, co to, to licha jest. No to jest oczywiście bazowane na pewnej z, z, znanej budowli z Korei Północnej. Wujaszek Kim znów powraca. No i to ma być taki postument y, symbolizujący, wiadomo, y, proletariuszy wszystkich krajów. <laughs> To wiadomo, ma być młot, to jest sierp, a tu kuta, y, znaczy dzida, pika, tak. Znaczy niektórzy się spierają, że to ma być tak naprawdę pędzel i że to ma symbolizować inteligencję i malarzy, ale no, y, gdzie w Korei Północnej inteligencja i malarze, to ja nie wiem. Może chodzi o tego malarza Mikołkę <laughs> ze Zbrodni i Kary. <laughs> Tak, no prześpię się teraz w Tebach, no bo w sumie dawno tu nie spałem ani nic, w ogóle dawno mnie tu nie było. Znaczy dawno, no biorąc pod uwagę, że tu mieszkam sto metrów obok, no to, to nawet jak mnie tu nie ma, to w sumie jestem, bo to jest już ten obok. Tutaj, no i z daleka można popatrzeć na moje dobytki, niesamowite, a wspaniałe tutaj. Tak, monument tutaj, jakiś tam Lenin tutaj widać kawałek korony tego Tutmozisa trzeciego. Tutaj się jakieś boki już zaczęły respić. No a tutaj patetyczne słońce, które jest doskonałe. W ogóle coś tu wieśniaków nie widzę, albo po, poszli spać po prostu, albo już pozdychali, no nie wiem, co lepsze. Mm. I tak, no łóżka wszystkie sobie pokradłem chyba. Tak. A to jednak się tu nie prześpi się. A, się prześpi. Subcie. No i wiadomo, no. Te by ogólnie są fajne i tutaj jest Zdzichu, no i Zdzichu mi dał więcej niż mi dał, bo mi dał, no dobra, nie, nieważne, Zdzichu mi nie dał, nie myślcie sobie. A, tak, no i wszystko, co chciałem wam pokazać, to już wam pokazałem. W ogóle nie wiem, czy widzieliście kiedyś ten most, nie wiem, czy wam opowiadałem. Budowałem kiedyś taki most. Pamiętam, jak budowałem ten most, pamiętam, jak budowałem to słońce, jak budowałem ten postument. Siema, nara, zostawcie papkę w pupkę, słupkę w dzwoneczek i ten. Na razie.